Nieufność sprawia, że większość naszych strategii radzenia sobie w świecie społecznym jest podporządkowana unikaniu możliwości bycia zranionym. Ktoś wielokrotnie zawodzony lub krzywdzony będzie miał skłonność do liczenia na najlepsze, ale szykowania się na najgorsze. Świat osób nieufnych to świat podejrzliwości, przypisywania innym wrogich intencji, w skrajnych przypadkach myślenia, że ludzie są źli z natury i będą niszczyć innych, jeżeli im się na to pozwoli. Dlatego osoby nieufne mają skłonność do nadmiernej sztywności w obrębie własnych granic i unikania bliskich relacji w życiu osobistym i zawodowym. Polub, skomentuj.